Siemanko, z tej strony Mopyn, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj najlepsze inwestycje w FIFA dwadzieścia jeden. Więc zaczynajmy. Także znajdujemy się już w Fifie. No i dzisiaj pokażę Wam dwa sposoby na y, zarabianie, na inwestycje z praktycznie pewnym zyskiem. Pierwszym z nich jest skupywanie kart wysoko ocenionych od osiemdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu, ponieważ ich ceny naprawdę są teraz niskie. No i przykładowo wyszukamy sobie y, każdy rodzaj właśnie takiej danej karty. Mamy na przykład Acerbiego osiemdziesiąt trzy, który w tym momencie kosztuje niewiele, niewiele jak widać. W tym momencie kosztuje ten zawodnik w granicach dwóch tysięcy monet. No a jego cena przy dobrym wyjściu S B C, no a jakiegoś piłkarza, czy też S B C o ikonę, może na pewno wzrosnąć do nawet czterech pięciu tysięcy. I tak praktycznie z każdymi kartami, również z kartami osiemdziesiąt cztery, na przykład Fernandinho. Z jego ceną tutaj podobnie, nie jest ona w tym momencie wysoka. Kosztuje gdzieś w granicach czterech tysięcy, a z tego względu, że jest to pozycja obrońcy, no to spokojnie ta karta będzie kosztowała przy dobrym S B C z osiem tysięcy, coś w tym stylu. No i tak z każdymi kartami, osiemdziesiąt pięć zarówno, również osiemdziesiąt sześć, na przykład Thomas Müller. Oraz te wszystkie wyżej ocenione karty, które naprawdę kosztują teraz małe pieniądze. Przykładowo taki Jan Oblak w tym momencie karta oceniona dziewięćdziesiąt jeden kosztuje poniżej czterdziestu tysięcy dokładnie. W dniu, kiedy to nagrywam, kosztuje ten zawodnik trzydzieści siedem tysięcy. Więc za taką kartę, która spokojnie naprawdę przy S B C ikonę może pójść do góry, może naprawdę kosztować sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. W tym momencie chodzi po trzydzieści siedem. No i yy, takie inwestycje są właśnie inwestycjami czasowymi.
ale zysk jest w nich pewny. Tak samo jeszcze możemy sobie zobaczyć tutaj Marka Andre ter Stegena, który w tym momencie kosztuje około trzydzieści tysięcy, gdzie tak naprawdę w poprzedniej FIFA jego cena wynosiła praktycznie przez większość FIFA w okolicach pięćdziesięciu tysięcy, a przy jakimś dobrym S B C nawet około sześćdziesięciu. Więc polecam. To jest pełny zarobek z takich kart wysoko ocenionych na ten moment, póki jeszcze one są tanie. Ale na pewno trzeba czekać na S B C o jakiegoś fajnego zawodnika, ikonę i inne. Drugim sposobem, który zaprezentuję w dzisiejszym filmie, jest inwestycja w karty z S B C ligowych, które w tym roku jeszcze się nie pojawiły i na które z pewnością wiele osób też czeka, ponieważ będzie naprawdę można bardzo fajnie z tego zarobić, głównie z kart srebrnych. I chodzi mi tutaj mianowicie głównie o zespoły Beniaminków danych lig, na przykład załóżmy Crotone, które ma, jak widzicie, praktycznie samych srebrnych zawodników. No i inwestycja w te karty, które kosztują teraz naprawdę niewiele, jest naprawdę pewna, ale również czasowa, bo nie mamy żadnych informacji, kiedy te S B C się pojawią i kiedy tak naprawdę ich ceny pójdą do góry. I też możemy tak robić z, z innymi ligami, na przykład także tutaj West Bromwich. Też tutaj mamy kilku srebrnych piłkarzy, którzy na pewno będą w przyszłości coś kosztowali, więc to też jest raczej pewna inwestycja. Kto wie, kto inwestował już w taki sposób w poprzednich fifach, to na pewno wie doskonale, o co chodzi. Również na przykład bramkarze, bo tutaj na pewno mm, wysoko ocenieni bramkarze, tacy jak na przykład w Manchesterze City Ederson, No właśnie tylko dwie karty tutaj zamienników, czyli ten srebrny bramkarz i Stefan. No i tych dwóch bramkarzy z pewnością powinno pójść do góry, ponieważ Ter Stegen jest wysoko ceniony, drogi piłkarz, więc tak to powinno być. Więc polecam zwłaszcza inwestować w zawodników z top pięć lig, głównie z tego, ale oczywiście również wyjdą pewnie S B C o takie ligi jak Liga Chińska, czy też Meksykańska i tym podobne ligi. Tutaj jeszcze też przykładowy zespół Union Berlin, który też, jak widzicie, posiada tutaj sporo srebrnych piłkarzy i na pewno będzie można fajnie z nich zarobić. Także to były moje sposoby na zarabianie w FIFA. Tak jak to powiedziałem wcześniej, to są pewne inwestycje, są naprawdę dobre inwestycje, można z nich naprawdę sporo zarobić, ale trzeba czekać. Więc jeśli macie budżet wysoki i możecie zainwestować, to bardzo polecam. Chyba że macie jakieś inne, lepsze sposoby na zarabianie, piszcie w komentarzach. To było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Cześć!